Cześć, yy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w grze zwanej SzyRRogi the Game. I z tego co mi wiadomo, gra jest o mnie oraz o... no o mnie w sumie, SzyRRogi the Game. To jest mój awatar z Discorda oraz postać z mojej gry najnowszej, znaczy mojej gry, mojej i SzyRRogi Game Studio gry. Dlatego, yy, no, dlatego on jest. Dobra. Gra jest robiona na R P G Makerze V X A C E i myślę, że bez y, przedłużania można zacząć już y, grę. Dobra. Gdzieś za górami, za lasami żył sobie pewien wojownik. Człowiek, który za dużo grał w Lola z Massynem. <laughs> Człowiek, który posiada moc, której nie posiada. <laughs> Co jest? Nikt inny jest nim SzyRRogi. Proste. Za dużo Massynem y, Lola. Witaj bardzo serdecznie w nowej grze twórcy Killer Studio. Jest to gra specjalnie dla pewnego człowieka, który ma nick SzyRRogi. O, to ja. Sama gra miała być początkowo dla jaj, ale potem pomyślałem, co z tej gry zrobić, więc oto y, przed państwem jedyna gra, która leczy raka oraz pokazuje lek na koronawirusa. O. SzyRRogi the Game by Kacper Killer. Dobra. Słychać mnie dobrze z tego, co patrzę na podglądzie. Y, myślę, mogę trochę ściszyć. I kto to jest? To jest Massyn, ja i... Nie wiem, kto to jest. Dobra, nieważne. Yy, dobrze więc, spotkamy się już ostatni raz. Mam nadzieję, że spisałeś yy, intercyzę, bo ci się nie przyda. Rozstrzelać ich. O cholera, co to był za sen? Jakby był podczas roz... roz... a, rozlinowania, dobra. Dobra, może pójdę po Massyna i trochę na świeże powietrze. Dobra, a więc jesteśmy sobie. Yy, staff mamy, jakiś staff nie mamy, umiejętności nie mamy. Ekwipunek yy, mamy dziada. Dobra. Jesteśmy kosmitą. Klasycznie, jak w każdej grze. Za dużo gra w Lola. Nie gram dużo w Lola. Ostatnio, wiecie kiedy ja ostatnio w Lola grałem? Z dwa trzy dni temu. trzydzieści złota, dobra. dwadzieścia złota. Po prostu jak w-, siedzę na Discordzie, to zazwyczaj akurat gram w Lola, dlatego pewnie macie takie zdanie. Ty, Cas Borg mały! <laughs> Witaj, jestem Cas Borg, jestem twoim pomocnikiem, który wcale nie denerwuje gracza oraz który może pomóc. Chcesz, chcesz, bym ci powiedział? Yy, nic nie chcę, jaki mam cel? Jaki mam cel? Twoim celem w tej grze jest pokonanie Mi sześć oraz samego. I przy okazji pokonanie kilku bossów. Okej, dobra. I co jeszcze możesz mi, Cas Borg, powiedzieć? <laughs> Piękna jest ta gra. Yy, gdzie mam iść? Yy, masz na razie iść w stronę twojego miasteczka. W nim spotkasz wielu przyjaciół, którzy, no cóż, jak to na żołnierzy, y, przystało... Co? Jeszcze raz. Wielu przyjaciół, którzy, no cóż, jak to na żołnierzy przystało, zabijaja.
Okej. Nie, po- nie zauważyłem go na początku, taki mega mały jest, dobra. Yy, coś tu jest jeszcze? Dobra, pogadajmy sobie z Massynem. <laughs> Siemasz, Rogi, co porabiasz w tak piękny dzień jak ten? A może być... Co? Czekaj, a może być? Śniło mi się, że rozstrzelali nas oraz jakiegoś innego y, fagasa, który przypominał gwiazdę pornola dla ubogich, co? Ale to nieważne, y, <laughs> chodź do mojego teamu. Jasne. DEV_MASSYN przyszedł do twojego teamu, dobra. Kozak, mamy Massyna. Masynka dwa kropka zero. <laughs> Piękna jest ta gra, już to widzę. Dobra. Yy, coś tutaj można, jakieś interakcje. <laughs> Czemu Massyn ma butelki w pokoju? Eee, coś tu jest, nic nie ma. Dobra, no to lecimy z ekipą. Miasteczko, jest tu jakiś król. I tam jest coś uwięzionego. O, witam was obywatele, dobrze, że was znalazłem. Królu, coś się stało, że do nas przychodzisz w takim momencie? Niestety tak. Napadł z całym wojskiem na nasze miasteczko i prawdopodobnie idzie ono na inne miasto. Ale co? A to jest bałwan z Minecrafta tam w tle łazi. Jeny, genialne. E, musicie powstrzymać osobę, która zaatakowała nasze miasto. Musicie nam pomóc dla dobra ludu. Dobrze, uratujemy nasze miasteczko oraz pomożemy cywilom. Wiecie co? Ja się schowam do waszego domu, bym był bezpieczny, ponieważ mój zamek został zniszczony, a moje wojsko zostało wymordowane w pień. Dobrze. Idź się schować. Już, już. A on jest serio w środku będzie? Wow. Nie ma go. Nie ma go. A nie, tu jest jeszcze jakieś przejście dalej, dobra. Nie zauważyłem go wcześniej. O, kibelek. Interakcja z kiblem będzie? Nie ma, ale... Ej, słabo. Myślałem, że będzie interakcja z kiblem. Dobra, a tutaj coś? Nic, dobra. Po prostu kibel by było, że jest. Dobra muzyka. Podoba mi się. O, tu jest król, dobra. Dziękuję wam za uratowanie mi życia oraz za... Postój, co? Jakie uratowanie życia? Zawsze pomagamy. Przecież jeszcze nie uratowaliśmy żadnego życia. Ale dobra, nieważne. Lecimy, lecimy. Lecimy dalej tą piękną wioską. Soldiera napotkaliśmy, dobra. <laughs> Będzie trochę cenzury, widzę. Ale to... <laughs> Dobra, mamy podwójne ataki chyba.
Cudo. Ale będzie scenzurowania. Dobra, yy, nie mamy żadnych zdolności, więc walka nie jest jakoś wymagająca. Jest. O, znaleziono przedmiot. Luger i znaleziono strój. Awansuję na poziom drugi. Freestyle level jeden. Bań... Banik? Bań... Banik? Co to jest banik? Ale będzie cenzury, ja pierdzielę. Poproszę kogoś, chyba by mi zacenzurował. Dobra. Co my... Co to są za umiejętności? Co robi freestyle? Użytkownik atakuje swoim skillem freestyle. Okej, okej. A co to jest? Yy, użytkownik używa mocy Discorda, by kogoś zbanować, tak! To jest, yy, ma szansę ogłuszenia pięćdziesiąt procent, tak, to jest idealne do opisu Massyna. Massyn zawsze jak się wkurza, to mówi, że kogoś zbanuje na Discordzie, losową osobę i zawsze to jest na pięćdziesiąt procent tak naprawdę. Idealne są te skille. Dobra, kto to jest? A, to są martwe typy, dobra. Też jest... O, tu jest coś. Można kupić coś, o. Yy, dużo tu jest. Mikstura M P Max, mikstura życia, ożywa. No to jedno ożycie na pewno się przyda. Mega czy małe? Ile my mamy zdrowia? sześćset. Nie, no to małe, wiadomo. I może jedną M P? Nie wiem. Nie zapisałem gry, moja, moja strata. Okej. Dobra, lecimy dalej. No dobra, no to y, freestylować nie mo... Aha, bo dobra, bo to jest za to T P, dobra. To ja mam podwójny, ten też ma za T P skilla chyba, z tego co mi się wydaje. Dobra, rozwalamy sobie ich bez problemu, nie? Na razie. Na razie ta gierka wydaje się całkiem y, prosta. Prosta, idziemy do przodu. Ale na pewno są ciekawe tutaj nawiązanka. Dobra, rozwalony. Jeszcze nam zostało dwóch gości do roz... <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, rozwaliliśmy tutaj sobie wszystkich lamusów. Wypijmy sobie może miksturki, bo poobrywaliśmy troszeczkę. I myślę, że to byłby idealny moment na zakończenie tego odcineczka. O, już widzę tutaj boty z naszego Discorda. Jakieś innych typów. Ale to z nimi już pogadamy w następnym odcineczku, więc jeśli film wam się spodobał, zostaw kciuka w górę. Yy, I co jeszcze? Komentarz możesz w sumie napisać. Komentarz i pochwalić Kacpra Killera za tak świetną produkcję. No, narka.